No dobra, a więc witam. Jakbyś miała się przedstawić, w jaki sposób byś się przedstawiła?
Cześć, jestem Natalia.
Po prostu.
Cześć, to ja. O, może tak, bo teraz mogę tyle powiedzieć.
Czyli co u ciebie oznacza w takim razie to ja, że ja jestem Natalią?
Bardzo dużo czasu musiało upłynąć do tego, żebym zrozumiała, kim naprawdę jestem. I przestała zakładać maskę za maską. Od najmłodszych lat, no bo chyba zacznę właśnie od tego 15 roku życia, gdzie zamieszkałam w domu dziecka. Nigdy nie miałam tak naprawdę w swoim życiu żadnego wzorca, nikogo, na kim mogłabym się wzorować, kim chcę być, kim chcę zostać, jaka powinnam być, co jest dobre i co jest złe. Przez to właśnie, że nikt nie pokazał mi, którą drogą dążyć, musiałam spróbować naprawdę bardzo wielu rzeczy w swoim życiu, żeby odkryć to, co lubię. I stąd się bierze to, że pracowałam naprawdę w wielu, wielu dziedzinach i dzięki temu zaczęłam odkrywać to, co mnie uszczęśliwia, to, co daje mi radość. I to były właśnie te moje maski, które gdzieś tam przeplatały się w moim życiu. No.
No i jak sobie radzić w wieku, w takim młodym wieku, z takimi emocjami? Jak sobie, wiesz, przebić to też jednak w osobę, którą prezentujesz dzisiaj, no bo jak poszliśmy na spacer, jak faktycznie przyszliśmy się po parku, no to widać w tobie pewną hardość charakteru. Jak zaczęłaś wykuwać w siebie coś takiego?
Tak, tak.
No bo jednak tu jest jakieś dno. Jak sobie poradziłaś z takim dnem?
Wiesz, spoglądając tak naprawdę wokół siebie, widziałam dzieciaki dokładnie w tym samym miejscu, w którym ja byłam, no bo byliśmy na tym samym dnie, tak? No, dokładnie w tym samym miejscu, całkiem możliwe, że nawet w tym samym pokoju. I powiem Ci, że to zależy od Ciebie, co Ty wyciągasz z tych doświadczeń. Jeżeli jesteś osobą, która chce do czegoś w życiu dojść, to do tego dojdzie, tak? Czy siak. Ja może sama sobie potrzebowałam udowodnić, że jestem coś warta, wiesz? Że jestem w stanie do czegoś dojść sama, że nie potrzebuję ludzi wokół, którzy będą mi wiecznie pomagać, że nie potrzebuję oparcia w rodzinie, no bo jednak to była moja decyzja z tą wyprowadzką do domu dziecka, wobec czego no, musiałam wziąć na siebie pewne konsekwencje z tym związane. Tak samo wychodząc z tego domu dziecka nie miałam żadnego wsparcia ani od rodziców, ani od rodziny. W tym domu dziecka również nikt nie odwiedzał poza dziadkami, ale dziadkowie też byli zawsze w ciężkiej sytuacji materialnej, więc no, nie mogłam liczyć na nikogo. I myślę, że to mnie chyba jeszcze bardziej pchało do przodu, bo ja tak bardzo, bardzo pragnęłam tego, żeby do czegoś dojść, Właśnie przez to, że nic nie miałam. No, chciałam sobie sama udowodnić, że mogę, że potrafię. I przez to całe otoczenie, gdzie naprawdę panowała bieda i to nie tylko u mnie, no bo tak jak mówię, dzieciaki, które ze mną mieszkały, miały dokładnie to samo. Chciałam udowodnić, że można się wyłamać.
Co to jest za emocja? Kto to był za facet?
To jest w ogóle coś pięknego, bo jednak to jest taka mała rzecz, która daje ci pewność, że jednak coś ci się uda. Uda ci się coś pokonać, uda ci się coś przejść, możesz dotrwać do momentu, w którym będziesz z siebie dumna, nie? To był wychowawca pan Jurek, pan Jerzy, który był bardzo zaangażowany artystycznie, jeżeli chodzi o prowadzenie właśnie dzieci w domach dziecka. On wierzył w nas wszystkich. Niejednokrotnie zdarzało się, że płakałam u niego na próbach i dopiero potem, jak gdzieś tam wylałam morze łez, załapywałam, o co temu człowiekowi rzeczywiście chodzi i spełniałam jego oczekiwania podczas tych prób.
Uroczo. Wygrałaś jakiś konkurs z ciekawości?
Tak, pojechałam pierwszego roku, nawet bez mojej wiedzy zostały wysłane moje wiersze tak naprawdę. No i pojechałam odebrać już tylko nagrodę, to było pierwsze miejsce za poezję. Na następny rok pojechałam już z recytacją i z poezją, to zajęłam też pierwsze miejsce w obu kategoriach. No i na trzeci rok pojechałam jeszcze dodatkowo z fotografią, czyli w trzech kategoriach brałam udział. Gdzieś poezja była chyba na drugim miejscu, a fotografia i recytacja na pierwszym.
To nieźle. Co czuje taka, wiesz, i nie wiem ile miałeś lat, 16, 17, Natalia, że tutaj pokonała swoje seplenienie i wiesz, konkurs recytatorski, pierwsze miejsce rok po roku tak naprawdę.
No, 17, 18. Tak, to była taka bardzo budująca dla mnie przygoda. Zaczęłam w siebie wierzyć coraz bardziej i coraz bardziej. Ja wiem, że to są bardzo małe rzeczy i tak naprawdę normalny dzieciak z normalnego domu mógłby mnie wyśmiać, no kurwa, pojechała na konkurs, wygrała konkurs, tak naprawdę nawet nie całokształtowo ogólnopolski, tylko taki, wiesz, placówek opiekuńczo-wychowawczych.
No ale to jest taka radość, nie? To jest takie, wiesz, dla personalnej dziewczynki, którą ty byłaś wtedy.
Jest radość, jest. Fakt faktem, wygrałam jakieś tam nagrody główne, ze wszystkich mnie okradziono <laughs> później, także... No ale jednak dla mnie większą wartość miało to, że coś mi się udało, nie?
Nie? Jak sobie ułożyć takie życie już po?
Metoda chyba po prostu prób i błędów. Na początku we Wrocławiu, wiesz, myślę, że to był proces, dlatego że na początku, kiedy poznawałam ludzi, starałam się podpasowywać im konkretnie. Nie wiem, miałam przyjaciółki, każdą od czegoś innego, od porozmawiania o głupotach, po kogoś, z kim mogę rozkminiać jakieś w ogóle wiesz, głębokie życiowe decyzje, życiowe myślenie i tak dalej. Także pod każdą osobę starałam się być konkretną osobą, a to było bardzo złe.
Czyli zależało ci po prostu na relacji i chciałaś po prostu zawsze tak się dopasować do relacji.
Tak. Tak, myślę, że to wynikało z tego, że skoro mieszkałam w domu dziecka i nigdy nie czułam się potrzebna, to gdzieś podświadomie miałam tą potrzebę czucia się jednak potrzebną komuś, więc robiłam wszystko, żeby komuś było dobrze. Nie mi, no bo mi było dobrze dopiero jak było dobrze komuś.
Czyli takie po prostu trzeba, w towarzystwie musi być w takim razie dobra atmosfera, żebyś ty też czuła po prostu jakieś szczęście.
Tak, tak, tak.
No ale powiedziałeś, że to jednak było złe. Dlaczego uważasz teraz, że to było złe?
To było złe właśnie dlatego, że przez to przestałam czuć samą siebie. Przestałam wiedzieć, kim jestem. Nie rozumiałam w ogóle, kim jestem, bo spotkając się z jedną osobą byłam taka, spotkając się z drugą osobą byłam inna i tak naprawdę nie wiedziałam, gdzie jest ta prawda.
No urocze całkiem, urocze całkiem. Jakbyś miała dać poradę takiej 18-letniej Natalce, to jaka to by była porada?
To by była porada, o której w sumie już Ci mówiłam, żeby spróbować ponownie. Cokolwiek nie spróbowałaś, cokolwiek nie miało dać Ci radości, to spróbuj jeszcze raz. Jeżeli spróbujesz jeszcze raz, bo pewnie za pierwszym razem nie wyjdzie i to jest bardzo, bardzo częsty przypadek. Jeżeli spróbujesz jeszcze raz, to będziesz dwukrotnie mądrzejsza od tych, którzy nie spróbowali wcale.
Urocza. A takiej 24 lata już po studiach, już po pewnych przeżyciach, 25, 26, bo powiedziałeś, że później studia miałeś.
Skup się na sobie. Skup się wyłącznie na sobie. Dąż do tego, żeby być szczęśliwą sama ze sobą, bo według mnie kobieta, która jest szczęśliwa sama ze sobą i walczy o to swoje szczęście, tylko wtedy może być szczęśliwa w związku. Bo jeżeli ma relację, która ją wznosi, tak, uskrzydla, to ona będzie walczyła jak lew o tą relację, ale wciąż będzie szczęśliwa sama ze sobą.
Co znaczy dla ciebie walka o szczęście? Jak nauczyć kobietę jakąkolwiek albo jakąś młodą dziewczynę, co znaczy tak naprawdę walczy o swoje szczęście?
Walcz o siebie, tylko i wyłącznie o siebie. To nie myśl o tym, żeby komuś było dobrze. Licz się z czyimś zdaniem, ale jeżeli czegoś bardzo chcesz, to to zrób.
No i w takim razie wiesz, żeby zachęcić klientkę do tego, żeby przyszła drugi raz, no to już jest jakieś osiągnięcie, ale żeby przyszła trzeci raz i żeby po prostu mieć już jakąś współpracę dłuższą, w jaki sposób, czy to się marka po prostu w którymś momencie reklamuje i zaczyna faktycznie się przejmować? Czy myślisz, że jest taki dodatkowy element, który od siebie jesteś w stanie dodać po prostu do relacji, która utrzymuje klienta u siebie?
Ja myślę, że efekt mówi sam za siebie i na pewno gdyby klientka nie była mile przywitana, mile pożegnana, zaskoczona czymś, tak, ja rozdawałam jakieś takie wizytówki swoje z pieczątkami, że przy którejś wizycie masz tam taką i siaką zniżkę, no to myślę, że to też miałoby jakiś wpływ, ale jednak efekt jest chyba najważniejszy dla klientek, szczególnie dla takich, które nie siedzą po Facebookach, nie wyszukują sobie keratyna za 150 zł, niezależnie od długości włosów.
Urocze.
No nie ma czegoś takiego.
Takie coś jest.
Aha, aha, wow.
Tak. Także to są zabiegi, to są osoby, które wykonują te zabiegi jak na taśmie, wiesz? Po prostu ktoś przychodzi, ktoś nie wraca. A ja skupiam się na tym, żeby ludzie do mnie wracali, żeby kobiety do mnie wracały. I to, czy ona do mnie przyjdzie na trzeci zabieg, to ja już nie mam żadnych wątpliwości, jeżeli wróci na drugi.
No tak, no bo wiesz, że jesteś w stanie się zająć, że w którymś momencie po prostu dana osoba będzie chciała dalej po prostu twoimi włosami mieć. Powiedziałeś?
Tak, a to jest też uzależniające, wiesz, po prostu wstajesz rano, słyszysz głosy, jesteś gotowa do wyjścia, no więc to jest też, tak, to jest trochę jak z rzęsami, jak kobiety zaczną sobie przedłużać, powypadają im te rzęsy, no to czują się łyse, nie?
Gotowe włosy. Jak się szuka nowych klientów?
Naprawdę trzeba wymyślić bardzo, bardzo dużo promocji, konkursów, serio, wykorzystywać każde nadchodzące święto. Jak organizujesz konkurs na Facebooku, prosisz o oznaczanie koleżanek, koleżanek, cioć, nie wiem, babć, mam, no wszystkich. I jeżeli przyjdzie do mnie jedna z osób, które gdzieś ktoś oznaczył, to ta osoba później podzieli się opinią na ten temat ze wszystkimi, z całą tą resztą, która gdzieś tam okalała ten jeden komentarz, rozumiesz?
Mhm.
Jak dotrzeć jeszcze do... Aha, to jest bardzo ważne, to jest super. Ja korzystałam też z takiej możliwości, aby nawiązywałam współpracę z influencerami.
Co to znaczy?
Pisałam do bardzo wielu kont, myślę, że potrafiłam wysłać dziennie po 150 wiadomości naprawdę do takich no, insta gwiazdeczek, no ja nie wiem, jak mam to inaczej nazwać. Zapraszałam je na zabiegi w ramach takich usług barterowych. One w zamian za wykonany zabieg miały podzielić się szczerą opinią na temat tego zabiegu na swoich social mediach.
Mhm. Czyli taka współpraca. Znajdujesz influencerkę, która wie, że później zareklamuje w jakiś sposób twoją markę.
Tak.
No i dobra, jak napisać te 150 wiadomości dziennie?
Kopiuj wklej.
Kopiuj wklej jednak u ciebie.
<laughs> Tak.
Hmm.
Tak, zdarzało się jednak, że gdzieś jeżeli jakąś taką dziewczynę wynalazłam i bardzo mi na niej zależało, to potrafiłam nawet przesłuchać cały wywiad z nią, gdzieś tam przeprowadzony.
O.
Powiem szczerze, to była nawet Julka Wieniawa,
Wow.
do której napisałam maila. Na maila mi odpowiedziała, aczkolwiek jednak z usługi nie skorzystała, ale myślę, że zainteresowałam ją właśnie tym, że przesłuchałam cały jej wywiad prowadzony bodajże przez żurnalistę.
Tak więc no, trzeba próbować. No, jeżeli znajdziesz jakąś taką osobę, wartościową, która wiesz, że może ci to popchnąć dalej w zamian za skorzystanie z twojej usługi, no to może czasem warto się zagłębić w jej życie, żeby zainteresować ją czymś, pisząc do niej.
No dobra, a jak utrzymać tą motywację? No bo patrz, ty jednak codziennie po prostu wstajesz i wiesz, że chcesz po prostu włosy kontynuować. Jak utrzymać taką motywację, skąd ona się bierze i co cię tak motywuje do tego, żeby, wiesz, rozwijać siebie? Już w tamtym czasie, kiedy byliśmy na początku.
A wtedy, jak byliśmy, tak? Wtedy, kiedy zaczynałam,
No tak, no bo jednak wiesz, żeby przeprowadzić po prostu coś od zera, no to trzeba siebie zmotywować do tego, żeby faktycznie wysłać 150 wiadomości dziennie, nawet jeżeli to jest kopiuj wklej. W jaki sposób utrzymać tą motywację, skąd ona się bierze?
no nie wiem, to jest mój chyba taki wewnętrzny cel, te włosy. Nie wiem skąd to się we mnie brało. I nie potrzebowałam kawy do tego, żeby wstać. <laughs>
No to jest w ogóle szalone dla mnie, że ludzie bez kawy wstają rano.
Mnie to napędza, nie wiem, dla mnie włosy to jest trochę jak paznokcie, wizytówka kobiety i no nie wiem, mnie to tak wciąga i pociąga, to jest śmieszne, bo to jest jednak praca fizyczna, no fizyczna, po prostu praca fizyczna, tak?
No.
A mnie to tak wciągnęło i to no, nie potrafiłabym z tego zrezygnować. Dla mnie to jest jak uzależnienie, po prostu ja czekając na klientkę i wiedząc, że zaraz zobaczę ten piękny efekt tafli gładkich włosów, to mi się już od razu gęba cieszy, bo będę miała super filmik, super zdjęcie, fajnie opublikuję, znowu mi się udało. I wiesz, każda klientka to jest dla mnie, znowu ci się udało, znowu ci się udało.
Że chcesz tą hardość stworzyć, znajdziesz tą hardość w sobie i po prostu zaczniesz codziennie motywować sama siebie bez kawy rano.
Tak. Tak, jeszcze swego czasu wspominaliśmy o tej przyjaciółce, która mnie tak wspierała. Był taki moment w moim życiu, jeszcze jak mieszkałam we Wrocławiu przed Warszawą, tak bardzo byłam zawzięta w tym, co robię. Naprawdę trzeba być bardzo, bardzo zawziętym i przekonanym o tym.
To znaczy brzmi trochę niezdrowo już w którymś momencie, nie? Że jeszcze mam cel, 7 klientek i tyle, nie przyniosę żadnego spotkania i po prostu przed siebie.
Wiem, wiem, wiem. Tak, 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 tak. Ja byłam bardzo zdeterminowana.
Wow. Dobra, no to fajnie, że jesteśmy przydatni w takim razie. Czy czułeś zmianę charakteru podczas tego całego procesu? Na zasadzie, wiesz, no kiedyś zaczynasz jakieś pojedyncze klientki, a później już prowadzenie szkoleń.
Tak, tak, czułam zmianę charakteru, bo w końcu zaczęłam czuć, że idę w dobrą stronę, że robię coś dobrze i to nie jest z założenia tylko w mojej głowie, ale mam na to rekomendacje, tak, i klientek, i no, generalnie wiem, że jestem w czymś dobra, no i to była moja zmiana charakteru pod tym względem, że jednak mam coś do powiedzenia na tym świecie.
I co?
Jednak coś mogę zdziałać, pomimo tego, że jestem z domu dziecka, jednak coś mi się udało.
Jak wykuć u siebie taką mocną stal, jeżeli chodzi o charakter? Na zasadzie nie zatrzyma mnie nic, wszystko, nawet przepchnę auto, przeprowadzę szkolenia i wiesz, wyszłam z domu dziecka, zbudowałem sobie markę, prowadzę szkolenia, no i już jakoś aktualnie czuję, że się zmienia charakter. Moje pytanie jest, jak czuję, że się zmienia charakter?
No, z takiej szarej myszki zrobiłam się pewną siebie kobietą. Może jeszcze nie na tyle, na ile sobie zakładam w życiu być taką osobą, ale jestem na dobrej drodze. I nie boję się opinii innych ludzi, nie siedzę cicho, kiedy ktoś wyraża jakieś swoje niezadowolenie, nie układam siebie pod kogoś już, wiesz?
Mhm.
Myślę, że to jest największa zmiana charakteru pod tym względem.
I mam takie pytanie, czy jak przeprowadzisz szkolenie i ono się uda, to czy osoby, które przeszkolisz, to one będą twoimi konkurentkami nagle, czy o co chodzi?
W pewnym sensie tak, tylko że na tym polega cała zabawa, żeby właśnie one były tymi moimi konkurentkami, aczkolwiek które ja cały czas wspieram, bo wszystkie dziewczyny, które przeszkoliłam, do tej pory utrzymują ze mną kontakt, do tej pory mają prawo radzić się mnie w różnych sytuacjach z klientkami. Ja cały czas jestem jakby na ich zawołanie. Ale tak, w pewnym sensie jest to moja konkurencja, aczkolwiek co by była z tego za zabawa, gdybym żadnej konkurencji nie miała? No to mnie jeszcze bardziej jakby podnosi w górę, tak? No bo jednak miałam takie sytuacje między dziewczynami, które przeszkoliłam w tym samym mieście. Były spiny, że one już między sobą tak konkurują cenami, głównie cenami, gdzieś tam któraś zaniżała te ceny i no wiesz, tak naprawdę ja spośród wszystkich tych dziewczyn mam najwyższe ceny i mam te klientki, więc mówię, o co come on, no dziewczyny, któraś chce robić pro bono, to rób, okej, twoja sprawa, nie? Także dobrze mieć konkurencję, no bo to też cię motywuje, to dodaje ci kreatywności, jak zdobyć tą klientkę, nie? Jak zdobyć więcej klientek niż ona. No fajnie, niech one konkurują, no bo dzięki temu będą się wspinały coraz wyżej.
I co uważasz, że potrzebuje taka dziewczyna mieć w sobie, żeby faktycznie, wiesz, no iść wyżej? Czy jednak, wiesz, przeprowadziłem szkolenie, po moim szkoleniu to na pewno się uda.
Wszystkie dziewczyny, które u mnie były, każda jedna bała się, że im to nie ruszy. Że im biznes nie wystartuje dobrze, że nie będą miały klientek.
No to właśnie o tym strachu jest cały ten YouTube.
Tak, i żadna w tym momencie takiego strachu w sobie nie posiada.
Nieźle.
Tak.
O co chodzi z tą Tamarą Gonzalez, jeżeli chodzi o twoje osiągnięcia, o co chodzi z tą Tamarą Gonzalez Pereą?
No więc to była jedna właśnie z tych osób, do której wysłałam maila z zapytaniem o współpracę barterową. Dziewczyna się zgodziła, doszło do spotkania, doszło do zabiegu, zabieg się udał.
No i po prostu poleciłam je w swoich social mediach, oczywiście z moją prośbą o to, żeby wypowiadała się szczerze, tak?
Mhm.
Żeby jej opinia była szczera odnośnie zabiegu. Tak to wyglądało.
Czaję, czyli po prostu pisałaś do osób, które już miały w jakiś sposób ten zasięg słynny i po prostu jeżeli przyszły akurat, to spoko.
Tak, tak.
A czy są jakieś takie osiągnięcia, z którego ty jesteś dumna, jeżeli chodzi o nie wiem, o to właśnie 7 lat prowadzenia włosów?
Tak, no najbardziej dumna jestem z tego, że bez względu na to, gdzie mieszkam, bez względu na to, gdzie pojadę i gdzie zacznę wykonywać zabiegi, to wiem, że będę musiała tam wracać.
Mhm.
Właśnie do swoich klientek. Z tego jestem dumna. Pomimo mojej wyprowadzki z Warszawy, ja non-stop dostaję telefony: Pani Natalio, kiedy pani będzie? Bo ja nie pójdę nigdzie.
Mhm.
Także z tego jestem najbardziej dumna.
Czy jak zaczynasz terapię keratynową, to powinnaś już się trzymać tylko prostowania keratynowego? Czy w którymś momencie możesz po prostu uznać, że
Możesz przestać przychodzić na zabiegi, to nie jest obowiązkowe, absolutnie, ale twoje włosy mogą wrócić do stanu sprzed zabiegów, aczkolwiek absolutnie nie będą w gorszym stanie niż przed zabiegiem.
no oby, nie?
No oby, bo tak się <laughs> zdarzało, także naprawdę trzeba uważać na to, gdzie ten zabieg wykonujemy, kto nam go wykonuje i na jakich produktach, bo to jest już 50% sukcesu metody.
I masz teraz, jesteśmy teraz na samym końcu. 7 lat prowadzisz swój własny interes, już aktualnie już szkolenie, już wszystko, swoja własna baza klientów. Wiesz, no jest w stanie na pewno cię utrzymać z tych pieniędzy. Czym teraz dla ciebie jest takie terapia w takim razie prostowania keratynowych włosów?
No to jest coś, co zawsze chciałam osiągnąć. To jest dla mnie radość w życiu. Jak pisze do mnie kolejna klientka, to no nic nie pozostaje mi tylko jak się cieszyć i spojrzeć wstecz i zauważyć, ile ja tej pracy wykonałam przez te ostatnie lata. No i mogę inspirować resztę.
No, bardzo urocze. I jaką masz w takim razie przyszłość związaną z włosami?
To chciałabym zachować dla siebie, aczkolwiek zaskoczę Was na początku kolejnego roku.
Dobra. No dobra, to będzie taka niespodzianka na sam koniec. No i co? Uprzejmie dziękuję za wywiad. Bardzo przyjemnie się rozmawiało. No jest mnóstwo wątków i przegadaliśmy więcej czasu niż miałem zamiar. Bardzo dziękuję.
Ja Tobie również. Było mi bardzo miło.
No spoko, to żółwik. Dobra, dzięki. Pyk!